Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, co za miły zaproszony. Szymon Hołownia, Polska 2050. ta Tadla, one trano, -no. dzień dobry. Dzień dobry. Niebo płacze. Yy, tak, myślę, że ma parę powodów. <śm> wiesz co, no taki news dnia. Ja właśnie mówię, że wróciłam z urlopu, no jestem w szoku. Co się stało? No co się stało, no Jarosława Kaczyńskiego w rządzie już nie ma. Mój Boże, co my teraz, biedni, zrobimy? Właśnie nie wiem, Gdzie no. Gdzie my się podziejemy? <grym> Słuchaj, przejaśnia się Ojciec słuchanie. nie wraca, Ranki i wieczory we łzach doczekam i trwodzę. Wezbrały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Kilka wersetów o poranku. <grym> Przypomnę, w dobrym nastroju. A słyszy? poważnie, jakie to ma znaczenie? No nie ma, no wiesz, Żadnego. to było to zapowiadane, więc. No, znaczy, stało się Co tak? się stało dla bezpieczeństwa Polaków w związku z tym, że Kaczyński zrezygnował z wicepremiera do spraw bezpieczeństwa? Ale co się stało, y, kiedy był? Nic, no właśnie o to chodzi. Że w żaden sposób. Czy ty się czułaś bezpiecznie, czy ktokolwiek w Polsce czuł się bezpiecznie, kiedy on był wicepremierem do spraw bezpieczeństwa? No chyba odwrotnie. No, on miał tam siedzieć i pilnować swojego podwykonawcy, czyli Morawieckiego. No i to był jedyny cel, który miał do zrealizowania. Teraz musi przestawić partię na i pilnować wielu innych swoich kolegów i koleżanek w związku z powyższym. To, to są rzeczy dla ludzi kompletnie bez znaczenia. To jest wyłącznie ich układanka, która bezpieczeństwa Polski nie zwiększa ani o centymetr. No ale Jarosław Kaczyński mówi, że miał być wiesz, o trochę krócej w rządzie, o cztery miesiące, no ale wybuchła wojna, której nie przewidział, no Popatrz. i na te wojenne czasy w Ukrainie po prostu się sprawdził, jest zadowolony. Po pierwsze co to za wicepremier do spraw bezpieczeństwa, który nie przewidział wojny na Ukrainie, mając takie informacje, jakimi oni dysponowali od Amerykanów i od sojuszników z NATO. Po drugie, z czego on jest zadowolony? To znaczy, z czego konkretnie, jeżeli chodzi o sytuację w kraju dzisiaj, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, no, jeżeli Chodzi o bronie ojczyzny wprowadzić i wprowadził. No dobrze, to musiał być po to wicepremierem i zajmować tyle naszego czasu, również antenowego. Zobacz, że to jest rzecz, jakimi oni są mistrzami pozorów. My teraz gadamy o dymisji Kaczyńskiego, która jest kompletnie bez znaczenia i będziemy rozmawiać pewnie, bo, bo, bo taka jest mechanika też świata politycznego, w, w, przez najbliższych kilka dni, podczas kiedy realne problemy są zamiecione pod dywan i w ogóle o nich nie będziemy się będziemy ta ta rynku, nie Zamieszać, to... zamieszać, zrobić coś na powierzchni, ludzie się tym zajmują, za tym pobiegną, przecież on co chwila coś takiego wrzuca. A to, że zmieni termin wyborów, a to, że zmieni ordynację, a to, że tego przesunie tam, ludzie za tym ganiają, za tymi piłeczkami, którą rzuca, tak jak te jego kotki za winogronami z tego słynnego wywiadu, który podobno ćwiczył w ten sposób, a my sobie nadal jesteśmy w tych problemach po uszy, które jego rząd wywołał. Mówię tu przede wszystkim oczywiście o drożyźnie i o, o, o tych rzeczach związanych z cenami energii, z cenami węgla, z e, podwyżkami e, praktycznie wszystkiego e, wystarczy pójść do sklepu, żeby się o tym przekonać. Ale my rozmawiamy, czy, czy newsem, który chce, żeby Kaczyński był dzisiaj na stole jest to, że Kaczyński rezygnuje z rządu. No wiesz, jak nie porozmawiamy o tym i nie porozmawiają. Przecież to jest Ale do... ja, ja nie rzut, mechanika. tylko mówię, jaka jest mechanika tej, tej debaty politycznej, z której on korzysta. Tak, ale wiesz, co ja się zastanawiam, dlaczego my się o tym dowiadujemy z wywiadu dla Polskiej Agencji Prasowej o tym, że już rezygnacja przyjęta przez premiera, że już podpisana przez prezydenta. Nie było jakiejś, nie wiem, takiej ceremonii, na której zawsze prezydent... Co prawda te ceremonie się mogą odbywać, wiesz, też w nocy, wieczorem i tak dalej, ale... czasami lubi w nocy i Ta. wieczorem. ale wiesz, no, nie było, nie, nie, nie wiemy, za co podziękował. Przecież, nie oni mają ciche dni. Przecież to jest tajemnica mhm. Poliszynela w mieście, że oni ze sobą nie rozmawiają od, od bardzo długiego czasu. W, na, stosunki między Nowogrodzką a pałacem są bardzo napięte. No więc być może Jarosław Kaczyński nie zniósłby godnościowo sytuacji, w której Andrzej Duda, którego on też uważa mm -hmm. za swojego podwykonawcę, bo przecież on jest tym, on to kiedyś nazwał w jednym ze swoich tekstów jeszcze henhen -hen dawno temu centralny ośrodek dyspozycji politycznej. Chyba to się tak nazywało, to chyba za Erlichem. To jest, to, to właśnie jest on. I teraz on staje i musi przyjmować, co Duda powie, a może powiedzieć wszystko przy no teraz takiej może, okazji. No, no może teraz powiedzieć jest... absolutnie wszystko. I co mikrofon mu wyłączy, zacznie tupać, sapać, nie wiem. Więc, więc nie chciał ryzykować no i upokorzył prezydenta w kolejny raz, w kolejny sposób To, to te, te relacje są patologiczne no, na, jak najgorsze jest to że my się w głębokim, realnym kryzysie i realnym, realnych problemach musimy przyglądać takich, takim koteryjnym walkom o władzę w środowisku, które już dawno powinno trafić na pawlacz polityczny i nie schodzić z niego przez 10 lat Dobra, to na, na chwilę odkładamy na pawlacz ale wyciągamy z pawlacza artykuł o tym, Hołownia. że Szymon Hołow ja jest, dzisiaj oh. Gazeta Wyborcza pisze, a ty też tak coraz dłuższą rękę masz? Wiesz to tak, okulary. <noise> Ręka się wydłuża z wiekiem, to jest... Ja e... mi się też ostatnio bardzo wydłużyła. Ale słuchaj, e, nie czytałeś jeszcze? Nie, nie czytałem jeszcze, nie miałem okazji. Jesteś problemem, to problemem bo, bo jesteś singlem. Że słuchaj, ponegocjujesz, popaktujesz trochę na temat hmm. wspólnej listy, a hmm. potem i tak wystartujesz hmm. sam. Mój Boże, co to za... Hmm. Zwasalizowany, trafił na trudne czasy. Prowadzi więc różne gry, nigdy nie skopał, ale, rozszyfrowuje, A kto to? Aha, nastroje polityk lewicy. Mhm. Ale sam twierdzi, że ciebie bardzo ceni. To bardzo miłe, ja bardzo lubię, jak kto ludzie cenią. Chyba się domyślam, ale nie będę tutaj odsłaniał karty. To nie mówi niczego nowego. Stawię nową politykę, zgoda. Jak nie mówi niczego nowego? Popatrzcie na programy, któreśmy zrobili. Jak można ci ludzie ze starej polityki nie mają w ogóle wstydu opowiadając takie rzeczy w, i nie przedstawiając rozwiązań, które, które my dzisiaj mamy program tak, edukacyjny tym, tak za chwilę. No, Boże drogi, jak można takie rzeczy, ale no może papier przyjmie wszystko. Zobaczymy oczywiście, kto to napisał wiesz, no, i gdzie ano, pies, aha, ano, no, tak. tak mówią, a. Plotą, plotą, wiesz? To plotą. Wiesz, wygląda. Sytuacja wygląda tak, że gdybym. Ja ma czasami mam wrażenie, już mówię o tym otwarcie, że gdybym. Y, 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 znaczy, jest wielu ludzi w tym mieście politycznym, którzy oczekują, że to, co ja powinienem zrobić, to grzecznie przeprosić teraz wszystkich, że w ogóle zajmowałem czas, wstąpić do Platformy Obywatelskiej, umówić się u pani Natalii na piąte piętro na wiejskiej poprosić, żeby Donald Tusk mi dał, dał jakąś dobrą jedynkę. I wtedy będzie wszystko w porządku. Będę wtedy odpowiedzialnym politykiem, będzie wszystko poukładane, będzie tak jak było jak oni by bardzo chcieli, żeby było, a myśmy poszli do polityki. Ja się odważyłem pójść do polityki po to, żeby powiedzieć, że pis trzeba absolutnie odsunąć od władzy. Ale nie ma powrotu do tego, co było przed 2015 rokiem. Bo jest 2022, potrzebujemy nowej polityki, a nie tego klinczu starych partii. Potrzebujemy starych partii, bo one zawsze na scenie będą, ale potrzebujemy też już zupełnie nowego myślenia o dylematach, przed którymi my dzisiaj stajemy i to są dylematy pokoleniowe, a nie związane z tym, jak oni się poukładają, żeby zatrzymać sobie kolejną kadę w, wrabiają nas mnie w tysiące różnych rzeczy, że jesteśmy politycznymi singlami, że ważniejsze jest dla nas dobro naszego ruchu i pójdziemy sami, w, żeby tylko w, nie zostać właśnie sklejonymi w jakąś koalicję. Wymyślają niestworzone derdy małe, a wszystko to ma na celu tylko jedno – zapędzić nas do związku na siłę. W, my oczywiście jesteśmy rozsądni i wiemy, mówię o Polsce 2050, że będzie konieczna nie tylko koalicja po wyborach, ale najprawdopodobniej również również jakieś poukładanie się taktyczne przed wyborami, ale nie damy się nikomu szantażować, nie będziemy ulegali tym plotkom rozsiewanym na mieście tu i tam i spinowanym do dziennikarzy, którzy ci łykają, jak już nie powiem co co, w... to po prostu nie ma, dzisiaj to też nie ma znaczenia. Dzisiaj najważniejsze jest to, żebyśmy zbudowali między sobą kapitał zaufania, mówię tutaj o liderach też ugrupowań opozycyjnych, a to nie buduje tego typu rzeczy, tego kapitału zaufania, żebyśmy mogli usiąść na jesieni i się ułożyć przed tymi wyborami. No właśnie, to jak to będzie z tym poukładaniem? Ja wiem, że zacząłeś trochę od, od poezji, możemy teraz sobie Młynarskiego zaśpiewać, róbmy swoje pewnie, co? Natomiast, no właśnie chciałam zapytać o, ty, o, o to układanie, bo powiedziałeś, jakieś układy pewnie będą. Tak, Czyli no, jakie? pewnie być. Znaczy, po pierwsze zobaczymy, czy te wybory będą w konstytucyjnym terminie, czy w pewnym momencie Kaczyński na przykład nie uzna, że, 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 że chce wyprzedzić te wszystkie fatalne Wiadomości gospodarcze, yy, fatalne dla Polaków, nie dla niego. Yy, I kiedy yy, będą w konstytucyjnym terminie, to też trzeba popatrzeć na czas który będzie, który musi być optymalny do tego, żeby poukładać to sensownie i żeby to się nie rozpadło przed wyborami. Przed wyborami w logice kampanii nie będzie potężna co, presja. Im, Im szybciej się poukładacie, a im dłużej będzie do wyborów, tym, tym, jest tym większa też. szansa, rezyzyko, dlatego, że, to że się będzie, że to, że to nie, jest, nie, nie ma to przełożenia na koalicję później, bo koalicja pracuje, jak już rządowa, w zupełnie innym rytmie. Natomiast przed wyborami to ma sens, dlatego że pilnowanie tego czasu, dlatego że presja będzie potężna, tak? I w, popatrzmy na przykład Czeski, jeden z moich ulubionych, to jest 9 miesięcy przed wyborami. Wtedy zapięto te dwie koalicje, położono na stole umowy, powiedziano, jak to ma wyglądać, i to wszystko bardzo ładnie się spięło i doprowadziło do zwycięstwa. Ja rozumiem, że wielu chciałoby już teraz wziąć te nasze 12% i gdzieś do siebie przykleić i sobie się podżerować, ale to jeszcze nie jest ten moment. Teraz, i ja to tłumaczę też kolegom, liderom, jest czas na zbudowanie między nami zaufania, żeby nie było tak jak przy Rzeszowie który na koniec dobrze się skończył, ale co dwie godziny każdy do każdego wydzwaniał i sprawdzał, czy ten drugi tego nie wystawi i nie pójdzie z tamtym sam, co dla mnie było też bardzo ciekawym doświadczeniem poznawczym. Natomiast dzisiaj jest też czas na to, żeby ludziom dać nadzieję i żeby oni uwierzyli w to, że my możemy razem rządzić, a nie tylko pstrykać się o jedną czy o dwie listy. Przecież jak dzisiaj ludzie patrzą na te opozycję i mówią sobie oni się nie są w stanie dogadać, czy jedna lista, czy dwie listy. A dlaczego nie moglibyśmy ludziom pokazać, że możemy się dogadać w sprawie zielonej energii? która dzisiaj jest fundamentalnie ważna. W Sprawie, nie wiem, podatków, praworządności. Yy, stosunku Polski w, do Unii Europejskiej. Yy, yy, myśmy proponowali taką debatę, konferencję o przyszłości Polski, to wtedy usłyszeliśmy od innych, że no nie, to jeszcze jest za wcześnie, ludzie mogliby zobaczyć, że my się różnimy. To te, to, no ale czym się różnicie? No, no, jeśli Boga, no, właśnie, o, no Ale, ale Nawet jeżeli się różnimy w detalach, to co jest wobec Unii Europejskiej. Złego? No przecież jeżeli ludzie się ze sobą różnią, to odpowiedzialną postawą jest powiedzenie, hej, różnimy się, ale zgadzamy się co do 15 innych rzeczy a przede wszystkim chcemy razem być, chcemy razem pracować, tak? I, to jest, I wtedy ja w to wierzę, kupuję tę opowieść, a nie opowieść o jakimś homogenacie, który trzeba pokazać teraz ludziom, żeby oni zobaczyli, że my wszyscy sobie siedzimy na kolanach i głaszczemy się po głowie, w, mówiąc sobie miłe słowa. Przecież nikt w to nie uwierzy, no. No dobrze, to jeśli już mówimy o tym, co może was łączyć, to czy łączy was jakiś pomysł na to, co zrobić z oświatą? Bo dzisiaj macie i konferencję prasową, wcześniej debatę w na temat waszego programu Edukacja dla przyszłości. No właśnie. No i właśnie mhm. pytanie, nauczyciele w tysiącach, to, są po prostu jakieś, wiesz, tak. takie liczby odchodzące, znaczy ludzi odchodzących z zawodu, że to naprawdę aż strach co będzie od września. No, Jaki wiesz, macie pomysł na to? Wiesz, ludzie się dzisiaj boją, czy będzie ich stać na wysłanie dzieci do szkoły, a za chwilę może się okazać, że tego problemu nie będzie, bo nie będzie nauczycieli w szkole i nie będzie gdzie tych dzieci wysyłać. Po prostu. Już nie ma, wiesz, oni musieli do końca maja przecież zadeklarować. No tak. I to jest, to, to, to jest, wiesz, Sytuacja, w której minister dostaje 40% podwyżki, a nauczyciele 4% podwyżki, pokazuje, że my jesteśmy w jakimś absurdalnym w ogóle świecie, tak, w którym minister w Czarnych będzie uczył nasze dzieci fizycznie, będzie o nie dbał, będzie się nimi opiekował, będzie wysyłał je w przyszłość. Fizycznie nie, ale będzie uczył hitu. Tak, i różnych innych pomysłów, wiesz, te przedmioty historyczne, mitologiczne za chwilę będą nauczali zamiast edukacji klimatycznej, która dzisiaj jest potrzebna, edukacji obywatelskiej biznesowej, psychologicznej. My to wszystko mamy zapisane w programie, bo my chcemy w ogóle przebudować tę podstawę mm. programową, ale tego nie będzie, jeżeli nie doposażymy najpierw finansowo nauczycieli. Dlatego my mówimy, że nauczyciel powinien zarabiać średnią krajową 5900, to się powinno stać i to powinno być obowiązkiem państwa, bo jak nie, to my tylko nie, nie teraz się zawalimy, no bo to proszę... procentowe 20% podwyżki dla budżetówki to zagwarantują? Poza... Nie, znaczy to, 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 to 20% podwyżki dla budżetówki to jest zupełnie inna opowieść, tak, bo to trzeba przede wszystkim sprawić, żeby ludzie nie tracili 20% wszyscy w Polsce mm. przez inflację i to jest sprawiedliwe, a później oczywiście, że budżetówka została potwornie w łeb tym mrożeniem pensji, brakiem indeksacji, ale dzisiaj musimy po kolei jakby te sprawy załatwiać. Nauczyciele powinni tyle zarabiać, w... bo jeżeli nie, to państwo będzie musiało wydać potężne pieniądze na opiekę nad tymi dziećmi, które nie pójdą do szkół, w których nauczycieli nie będzie. Albo na postawienie jakiegoś innego systemu jest to potężne ryzyko. Na Facebooku jest taka grupa, ponad 20 tysięcy osób w tej grupie jest. Nauczyciel zmienia zawód, tak się mm -hmm. nazywa. No tak. I słuchaj, to, co się tam czyta, jest szalenie smutne, bo czytasz, że od teraz jestem przedstawicielem handlowym, a od teraz piekę torty tak, na zamówienie. Którzy... Mnóstwo wiesz, co do korporacji przeszło, więc pytam też o to, jaki jest pomysł na to, żeby ich ściągnąć ponownie do szkoły. Po pierwsze, aprecjacja finansowa, znaczy trzeba po prostu im powiedzieć, żeby Będą zarabiali tyle, ile powinni zarabiać, a później to będzie jeszcze rosło. No ale jak już w tych korporacjach D zarabiają dużo więcej. No tak, ale jeszcze też jest wielu z nich, którzy chętnie by wrócili, gdyby mieli chociaż mm -hmm. taką perspektywę finansową. Po drugie, trzeba szkołę inaczej ułożyć. Nie można budować szkoły, o tym też dziś będziemy mówić, na 1950 rok, kiedy mamy za chwilę 2050, a oni robią szkołę na 1950. My mówimy zamiast tych mitologii, płynny angielski po podstawówce. Mm -hmm. Przecież to powinien być priorytet. Drugi język po liceum. Przecież czego czy się człowiek Całą resztę sobie ogarnie, nauczy się znajdzie. To, to jest najważniejszy kapitał, który możesz dać młodym Polakom wchodzącym na ten rynek. W sprawienie, żeby to były te cztery K, o których mówimy: kooperacja, krytyczne myślenie, komunikacja, w odejściu od paradygmatu rywalizacji w szkole. My w ogóle chcemy zlikwidować kuratoria. W ogóle inaczej myślimy o roli społeczności szkolnej, ona powinna mieć dużo większy wpływ i elastycznie móc no wiesz, projektować teraz, program. Kiedy te więzi zostały tak. Rozerwane, totalnie przez Dzieciaki młodzi ludzie są albo kompletnie wyobcowani, albo przerażeni tym, co widzą przed sobą i co organizują im dorośli. Przerażeni. A to przecież my im niszczymy ten świat. To oni są przerażeni tym światem, którym myśmy im zrobili. I my musimy wyciągnąć z tego wnioski. My pytałaś, czy my się jesteśmy w stanie dogadać. Właśnie po to robimy dzisiaj te konsultacje w Sejmie. Tak robiliśmy z poprzednimi naszymi wielkimi programami dla w klimatu, dla ochrony zdrowia. W, że Zapraszamy wszystkie partie polityczne, wszystkie organizacje, i są jest parę godzin merytorycznej dyskusji. I wszyscy mogą powiedzieć: To nam się nie podoba, z tym byśmy poszli razem z wami, to powinniście poprawić, a uważamy, że tu, tutaj jest super. To jest publiczne, każdy może przyjść, obejrzeć. No ale po tych konsultacjach w takim razie. Zmieniacie? Proszę. Zmieniamy, tak. To znaczy zmieniamy, dokonsultowujemy, dopytujemy. Chcemy, żeby nasze produkty były jak najlepsze, jak najlepiej służymy, służyły ludziom. To nie są dogmaty, pismo w objawie które spłynęło z nieba, to ma służyć ludziom. I my nie mamy fochów ani ambicji, że teraz my jesteśmy najmądrzejsi. Nasi eksperci ciężko pracowali, żeby ten Przemek Staroń, babka od Histy, słynna Agnieszka jak majk w tym zespole przecież naszym jest, żeby to było jak najlepsze i żeby to była taka szkoła, do której ja bym chciał moje dziecko posłać. I oni naprawdę napisali program, w, do którego, to jest szkoła, do której ja bym chciał Marysię posłać, jak już osiągnie wiek szkolny. Taka szkoła, której bym się nie bał, która byłaby szkołą, która wiedział że moje dziecko najlepiej rozwinie. Dzisiaj też o tym musimy rozmawiać, bo, w, no bo dzieci nie poczekają, aż my załatwimy inne kwestie, które Kaczyński z kolegami popsuł. One codziennie będą chodziły do szkoły, tak, niezależnie od tego, czym będziemy się zajmować. Więc edukacja jest rzeczą absolutnie, absolutnie bardzo ważną. Ale tak, yy... Dzisiaj debata, dzisiaj konferencja. chciałabym Ci jeszcze zadać kilka pytań Mateusza Morawieckiego. E, wiesz co, do, czy, czy my możemy czuć się oszukani przez premiera, który do budżetu wpisuje inflację na poziomie 3,3%? W listopadzie dowiaduje się, że, że będzie wojna w Ukrainie, bo przecież sam o tym mówi, że zrobił rundę, żeby ostrzegać też innych, a w grudniu kupuje obligacje za 4,5 miliona złotych. To jest dla mnie, wiesz, niezrozumiałe, co jest złego w tym, żeby całość tego dealu wyświetlić, położyć na stole i powiedzieć, kiedy byś kupił, a ja bym kupił, ktokolwiek by kupił, no dobra, no mieliśmy intuicję, ale on ma informacje, których nie ma nikt z nas, tak? No bo jest premierem rządu, ponadto kupuje od swojego podwładnego, czyli od ministra finansów, mhm. z którym może uzgodnić wysokość transzy, ile on z tej transzy kupi, dlatego myśmy skierowali pytanie do KNF-u, który może też takie rzeczy weryfikować, żeby nam powiedział, ile było tych transz. Przecież to są publiczne pieniądze. A może oni sobie zrobili jakąś swoją własną prywatną transzę, to znaczy prywatną emisję, z której oni kupili sobie większość, bo wiedzieli, że ta inflacja będzie. W każdym normalnym, demokratycznym kraju już jedna informacja prasowa na ten temat, i taka reakcja premiera skończyłaby się dymisją rządu i nowymi wyborami. Czy słyszałeś, że w tamtym czasie jakoś tak premier ochoczo zachęcał Polaków do dokupowania obligacji? Ja tego nie pamiętam, natomiast ja po prostu im nie wierzę, kiedy mówił o gospodarce, więc nawet gdybym usłyszał, to pewnie bym wyparł. No bo to jest tak jak z wierzeniem Glapińskiemu, koledze Morawieckiego, no, który mówił, że będą stopy procentowe zero, w, znaczy, czy nie będzie nie poduszki stop procentowych do końca jego kadencji, tak? Że prawdopodobieństwo wynosi zero. Więc takim można wierzyć, jak mówił o gospodarce. Ale jak się okazuje, ludziom mogą powiedzieć jedno, a jak trzeba zarobić swoje własne i gdzieś pieniądze dobrze zainwestować, mając wiedzę, to można. Są poważne wątpliwości i premier powinien się z tego wytłumaczyć, a jak nie, to powinien mu tym pomóc KNF w inne instytucje, które od tego są. Nie wiemy, czy żona na przykład premiera nie kupiła sobie też obligacji. Nie wiemy tego, oczywiście, że nie wiemy, natomiast ja myślę, że chyba tu wszyscy już to powiedzieli, można to powiedzieć raz jeszcze. Morawiecki wstydzi się powiedzieć, że ma pieniądze, a przecież posiadanie pieniędzy nie jest niczym wstydliwym. No wręcz przeciwnie. No znaczy, to... Powinno to być powodem do motywacji dla innych. No. Ale on wie, że to będzie, że tak powiem, rzecz, która zostanie użyta w kampanii, że... Ale nie wybaczy, tak? Będzie się jeździło i mówiło, proszę bardzo, to jest najbogatszy premier w historii Rzeczpospolitej. W najtrudniejszych czasach. E, tobie nie starcza na to, nie jesteś w stanie zrobić tamtego, a on w najtrudniejszych czasach jeszcze sobie zarobił, tak? E, w, podczas kiedy wszyscy tracili. No nie da się spiąć tej opowieści, więc... E... Ale co, powinien podać się do dymisji? Że dawno powinien się podać do dymisji, miał do tego milion y, powodów. Y, nie tylko te obligacje, było ich naprawdę mnóstwo. Natomiast y, on oczywiście tego nie zrobi, dlatego że to jest układ, który jest zamknięty. Poza tym on, on tak naprawdę też o niczym nie decyduje. O tym decyduje Kaczyński. Czy on będzie premierem, czy nie będzie premierem. Jak Kaczyński jutro rano dojdzie do wniosku, że trzeba wymienić Zderzak w postaci Morawieckiego, to go wymieni. Pięciu minut się nie będzie zastanawiał. Taka jest pozycja polityczna premiera rządu Rzeczpospolitej. No ale wiesz, to jest takie never ending story, bo teraz dowiadujemy się też udzielone z wywiadu udzielonego przez premiera, że on w ogóle... Bardzo krytycznie patrzy na Polski Ład, że to jest mitręga dla księgowych, że pewne e, nie wiem, kwestie nie zostały w odpowiedni sposób zorganizowane. Czyli on zrobi ustawę jego tak, rządu, a jednocześnie nie bierze, nie bierze za to odpowiedzialności. Mm -hmm. Czyli on jest politykiem Schrödingera, który jednocześnie jest wewnątrz tego rządu i na zewnątrz tego rządu. Potrafi jednocześnie rządzić i być krytykiem tego rządu. Popatrz, jaką oni teraz tą ustawę węglową zrobili. No to, to jest najlepsza recenzja tego, jak ci ludzie znają się na robocie. Ta ustawa, która teraz wchodzi i ma pomóc mhm. ludziom, w, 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 którzy, których zabijają cały węgla, A zabijają. Historia czytałem wczoraj MP'ców w bielsku podlaskim, który no teraz ciepłownie rozpisują przetargi na, na zimę na tak, opał. Tak. 5000 ton węgla chcieli kupić, byli gotowi zapłacić 900 za tonę, do tej pory płacili trzy razy mniej i przyszła jedna oferta na 1700 czy 1900 w nieważny nie przetarg. Ilu ludzi w domach dzisiaj nie wie, czym będzie się mogło ogrzać, a oni robią ustawę, która jest od początku do końca takim bublem, że gdyby wydrukować ją w tym tysiącach, milionach egzemplarzy, to tym by można w piecach palić, choć to nieekologiczne i nie powinno się tego robić. Dopłaty do, tak naprawdę, które będzie musiał finansować ten, który ma skład węgla, który jest pośrednikiem, e, przez, będzie przez prawie rok musiał je finansować, bo rząd mu odda w 23. Jeszcze na dodatek rząd mówi, że nie wie, czy odda, mhm. bo nie wie ilu ludzi się zapisze, więc być może odda tylko część tych 750 zł, które on teraz do tony będzie musiał dołożyć ze swoich, biorąc kredyt. Kto się na to będzie w ogóle pisał? To są właśnie ci te orły ekonomii, które... E, które dzisiaj nami rządzą. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, że to się jeszcze trzyma. Najgorsze jest to, no że to my płacimy za to, w, że do tej pory ich nie zmieniliśmy. I dlatego, już pomijając te wszelkie plotki, te głupoty, które tam po Warszawie krążą, tych niewyżytych polityków, którzy muszą w swoje zrobić, my musimy jako obywatele tego kraju zorganizować się i pogonić to towarzystwo. Co, ja też nie, nie, nie rozumiem, jak można krytykować polski ład, który z, zresztą jest znowu zapowiedź, że będzie zmieniany, ja już nawet nie liczę, który raz. E, ale mało tego, premier mówi też, że nie będzie umierał za reformę sądownictwa. Na co Ziobromu odpowiada? No jak była Szydło, no to się reformowało. Przyszedł Morawiecki i blokuje. No tak, no bo to jest stały ich konflikt, tak? Beata Szydło jest koszmarem Mateusza Morawieckiego, bo ona się buduje politycznie, ma poczucie żalu, ma silne środowisko za sobą. Przecież to on chodził i chciał, żeby ją odsunięto z premierostwa i żeby on tym premierem został. To nią ją wygryzł, mówiąc zupełnie wprost. Ona chce się odbudować, ona chce wrócić. Ziobro gra swoją grę, wyłącznie na siebie. Nic innego go nie interesuje. Popatrz, leży na stole 250 Miliardów złotych. O co my się dzisiaj rozbijamy? O ziobrę. O nic więcej. To jest po prostu tylko i wyłącznie kwestia A, tego, że on żona oni lecą są tak. już nam ile 229, przepraszam, I nie tak Nie jesteśmy sobie w stanie materiału. i nie jesteśmy w stanie tego problemu rozwiązać. Zobacz, oni muszą teraz zrobić do września 37 reform, 37 kamieni milowych yy, spełnić w tym te najważniejsze praworządnościowe, żebyśmy na przełomie lat w ogóle jakieś pieniądze zaczęli no dostawać z tego KPO. Ale Solidarna Polska mówi, że nie wiedziała o tych niektórych kamieniach nie milowych. <grym> to, to jest by... najlepsze. I popatrz jak ten rząd yy, oni oni nie wiedział, przypuszczam, że Morawiecki im nie powiedział, że mm on -hmm. naprawdę im nie powiedział co jest w tych kamieniach milowych. Dotycz choćby transportu, autostrad, tak, wielu innych rzeczy, wiesz. No. Wiesz co, chciałabym na koniec cię jeszcze zapytać o, o spra piękne. sprawę kolegi Humanom. Wiesz coś Aha. na temat tej szkoły? Czekaj, pokaż mi, co to jest. To jest szkoła, która jest kuźnią kadr PiSu, bo wiesz, trzeba było mhm. zrobić y, y, taką uczelnię, w której MBA dostajesz w ciągu trzech miesięcy A albo tak. nawet i krócej, mhm. po to, żeby potem zasiadać w spółkach Skarbu Państwa. A to ciekawy pomysł. to Jeszcze, jeszcze na to nie wpadłem, że, w, że można tak robić. Natomiast jest tu na zdjęciu mój ulubiony Ryszard Czarnecki. Bo on ma w, coś wspólnego z tym. Wiesz, zaraz się dowiemy co, bo tutaj już dziennikarz Nisujka czeka. To są dwaj panowie czarneccy. E, natomiast... Ach, to jest młodszy pan Czarnecki? Młodszy, ale podobno nie są spokrewnieni. Mhm. Natomiast chciałabym cię zapytać, bo podobno właśnie w tej szkole jest zatrudniony Lider Polski 2050 z Radomia. Naprawdę? To nie wiedziałam. Muszę sprawdzić, nie? Muszę sprawdzić. A co wykłada? Właśnie nie wiem, może zapytamy Jakuba. To zapytamy. No chętnie też się dowiem. Jakubie, czy możemy Cię poprosić na moment? Oczywiście. Dzień dobry Bato. Cześć. Dzień dobry. Bo do tutaj się Cześć. Dzień dobry. dowiadujemy, że, że pan przewodniczący nie wie, że w kolegium humanum zatrudniony jest ktoś z Polski 2050. Jak to? Y pan, panie przewodniczący, żebym nie się. Panie nazwiska, redaktorze, pan profesor. Durasiewicz oj na mnie. Nazwisko nie myli. Przewodniczący struktur, albo zaangażowany w budowanie struktur w Radomiu. Być może jest zaangażowany, znaczy ja z Radomia akurat tego nazwiska dobrze nie kojarzę. Tam szefem naszych struktur politycznych jest Cezary Bremora. W, ale zobaczę, przeczytam z chęcią ten artykuł, dowiem się w, o co chodzi. Rozumiem, że on nie zrobił nic nielegalnego, tak? To znaczy on pracuje w szkole. Nie zrobił, nic, może? nie zrobił nic nielegalnego, aczkolwiek zrobił tam dyplom, między innymi DBA, które są, no powiedzmy sobie szczerze. Mocno podejrzany w kontekście polskiego prawa. E, w, ale to jest. E, rozumiem, że nie złamał prawa, natomiast nie jest oczywiście jakaś nie, nie, złamał prawa. Mamy dalekie dotyczące wątpliwości dotyczące samego kolegium Jakości, tak? jakości, jakości kształcenia. Jakości kształcenia oraz, też, kształcenia oraz też celu kształcenia. Mhm. To A znaczy ty... jest, to, jest to na pewno y, szkoła, którą używa, uważamy za szkołę no, partyjnych nominatów. Aha. Dobra, zobaczę, przyjrzę się, dowiem się, Skomentuję zobaczę człowieka, skomentujemy, spokojnie, skomentujemy, spokojnie, jak człowiek nie złamał prawa, nie, ale chętnie zorientuję się, bo wiedzieć trzeba. Jak rozumiem, tego, sam, jest... panie przewodniczący, pan sam nie studiuje tam, ani nie ma żadnych... Kolegium Humanum to jest szkoła, którą rozważałem na pewnym etapie, wśród wielu szkół, które w chciałem dop dopiąć mój proces edukacji, uh -huh, tak? Uh -huh. Bo dlatego, że ja studiowałem bardzo długo, namiętnie tak, tak, tak. W, na SWPS-ie w Warszawie w, i ostatecznie tak mnie wciągnęło i dziennikarstwo, i książki, że nie zrobiłem magistra i brakowało mi chyba pół roku. Aha. Więc zastanawiałem się, gdzie to można, gdzie to można skończyć. W, przyglądałem się tej szkole, ktoś, ktoś przyszedł do, do mnie z, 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 z uh -huh. tą informacją. Nie pamiętam, pan tam, że przewodniczący, są kto to był? Nie, natomiast ja muszę sprawdzić pana Durasiewicza, kto to, kto to jest, natomiast mówię, dopóki nie złamano prawa, to ja nie mam z tym kłopotu, tak? To znaczy, jeżeli ktoś legitymowałby się w kontaktach ze mną, z nami, w jakimiś podejrzanymi dokumentami, wtedy mielibyśmy, wtedy mielibyśmy kłopot, ale zobaczymy. Dobre, Dejcie, dajcie mi dajcie, dajcie, zamieńcie to, to. Zamieńcie to się ministrami już <grym> teraz, <grym> <grym> bo powinnam zaprosić Kubę do środka i tak byśmy sobie dalej jeździli. Dziękuję bardzo, Cześć, dziękuję bardzo, do zobaczenia.